Siemanko ziomeczki, witam was w kolejnej gierce. Mam nadzieję, że wam się spodoba dzisiaj Trollololo Trollface Quest Game. A więc dzwoni do nas telefon, odbieramy. Babcia wilk, która ma pierogi w łapie, trzyma wilka na krześle związanego z jakąś dziwną twarzą. Spojrzenie. Zakładamy kapelusz i wylatujemy przez drzwi. Dobra, śpimy sobie na zwykłej kanapie, więc podnosimy się. <laughs> Śmiech mnie rozwala. Dobra, podnosimy się, zakładamy kapucynę i wychodzimy przez drzwi. Z buta wjeżdża. Wychodzimy dalej, sturlamy się czołem w dół. Dobra, może być. Nagle dostajemy skrzydła, unosimy się do góry i lecimy sobie w chmurach. O, flappy, flappy kaczka. Okej, zobaczmy, co możemy zrobić. Lecimy do góry, omijamy rynnę, dobra, spoko. Dostajemy nitra, lądujemy na dole na jakiejś wysepce, gdzie znajduje się wielki potwór z świecącymi gałami oraz żaba. Chyba żaba, nie wiem, czy to jest żaba, bo tak dziwnie wygląda. Bieremy żabę, karmimy potwora. Karmimy potwora. Aha, dobra. O, możemy się tutaj udać. Biegniemy po moście. Wbijamy do jakiejś chatki. Podobno trochę do takiej chińskiej, no dobra. Stawiasz się. Okej, chmurka. Wychodzi słońce. Aha, no dobra. Spoko. Bieremy różdżkę i idziemy dalej. Wracamy do naszego potwora. Zaczarowujemy. O, znika, pojawia się kupa. Idziemy dalej. Przed nami są trzy prezenty, które musimy odpakować. Pierwszy nic. Drugi. Fuck, nigdy nie mam szczęścia. Bieremy trzeci. Ok, dostajemy szczękę i idziemy dalej w prawą stronę przez cały czas. Przed nami jakaś wiewiórka oraz królik. Zając, królik. Podchodzimy do nich. Zerżnąć was tymi zębami. Dobra, uciekli. No i mamy teraz sobie drzewo. Wyżeramy drzewo, przechodzimy. Spadamy w dół do jaskini. A tutaj mamy kolesia, który podbija się na swoich bąkach. No dobra, zobaczmy, co możemy zrobić. Ma on klucz i śpi. Dobra, rzucamy w niego naszą szczyną. Bieremy klucz, wchodzimy na górę.
Po raz kolejny wyjazd z buta. Wchodzimy na jakieś pole, gdzie mamy strach na wróble oraz jakiegoś krasnala. Zakładamy sobie brodę z siana, bieremy kapelusz. <laughs> Bieremy kapelusz, on ucieka, a krasnal leci za nim. Podchodzimy do drzwi, wchodzimy po schodach, oczywiście otwieramy sobie zamek, a przed nami księżniczka, królewna Śnieżka, czy tam inne takie bajery. Aha, wyżeramy jej wszystkie pierogi i wylatujemy przez okno. I za nami 7 krasnali, chyba 7. Wskakujemy na kłonia albo lamę, nie wiem co to jest, i biegniemy do przodu, przed siebie tak jak zawsze, a krasnale za nami. Przed nami kupa. Zjesz to? Naprawdę? Nie, przeskoczy. No dobra, no to biegniemy dalej. Krasnale nie wpadły w gówno, lecą za nami. Przed nami kret. Lama się wypłoszyła. No nie no, co on w ogóle robi? Wygląda jakby... nie wiem co robił. Dobra, załatwiliśmy tą sprawę polubownie. Idziemy dalej. A skrzaty za nami. Myślałem, że wpadną do dziury, no trudno. Przed nami kolejna mapka. Mamy wiedźmę i coś tam. Dobra. O, podkładkę. Robimy jej chyba kąpiel. Dobra, jeszcze sole do kąpieli. A za nami... O, kilka krasnali wpadło do wody. Jeden poleciał za nami. Przed nami teraz telefon. Zobaczmy. Dzwoni. Odebrać czy nie odebrać? No. Dobra, odbieram. Przed nami babcia. No już zaraz będę na pierogi. Trzymaj się, nara, cześć. A za nami ten krasnal pędzi. O, przed nami księżniczka piękna ze złotymi włosami, <laughs> która wypuszcza. Krasnal zakochał się w niej, całuje ją. My wpadamy do rosiczki, czyli takiej rośliny, która zżera ogólnie, jest mięsożerna. O. Fuck. Jest, udało się. Za drugim razem. Dobra, biegniemy dalej. Biegniemy, jedziemy na naszej rosiczce, gdziekolwiek. O, jakieś dziwne rośliny. Dobijamy do brzegu, wychodzimy, a z krzoków wyskakuje dzika gęś. <laughs> Aha, okej, dobra. Gęś robi się smutno, my idziemy dalej. Przed nami teraz kret. Aha, dobra, wystraszyłem kreta, bierę od niego magnes. Zobaczmy, co z tym mogę zrobić. Okej, technologia Trollface'a, pojawia nam się jakiś hełm metalowy, a nad nami magnes. Super technologia, takie coś powinni też u nas zrobić, mówię wam, to by było zarąbiste. Zobaczcie, ile rzeczy by można było zrobić. Dobra, mamy dalej. Tutaj mamy rycerzy.
Którzy dostają kopa z magnesu, a my przechodzimy sobie dalej do pałacu, gdzie śpi śpiąca królewna. Strasznie chrapie. Co możemy tu zrobić? A przy niej książę. Ok, mamy pieroga. Wrzucamy jej, zatykamy jej łeb, zatykamy jej buzię i wyskakujemy przez okno, tak jak poprzednio. Lądujemy na glebę, na ryj. Wstajemy. Aha. Co tu jeszcze mogę zrobić? O. Spada na nas głaz. Toczy się dalej. My zamieniamy się w kubkę i przechodzimy spokojnie pod. O, przed nami Yeti małpa, która przed chwilą pierdnęła i nie wiem, co robi. Dobra, idziemy dalej. <laughs> Małpa drapie się po sucie. Spoko, idziemy dalej. Skradamy się, żeby nas nie zauważyła. Po raz kolejny drapie się po drugim sucie. No nie wiem, czy ją te suty swędzą, no taka owłosiona. Dobra, idziemy dalej. Przechodzimy dalej. Mamy jakiś most, wskakujemy na niego, spadamy w dół. Tym razem do wozu? Do wozu, tak. Okej, to już chyba wszyscy wiemy, co teraz stanie się dalej. No to... Zajebiście. Wchodzimy do jakiejś chatki z serduszkiem, gdzie mamy dzwoneczki, które nic nam nie dają. Podchodzimy do drzwi, wywalamy po raz kolejny z buta, wjeżdżam. Wchodzimy do jakiegoś ogródka, gdzie tutaj mamy pięknego słonecznika oraz jakiś piękny, miły domek. Dobra, odsuwamy, dobra. Wysuwa się hak. Podnosimy to, pojawia się <laughs> wyrzutnia rakietowa czy coś. Dobra, zobaczmy, co my z tym możemy zrobić. Wysadzamy drzwi, <laughs> wysadzamy cały dom, dobra. I wchodzimy po prostu sobie drzwiami normalnie. O, jesteśmy. Pojawia się babcia, która nam się pyta, co się stało. My jesteśmy przestraszeni. Babcia ma wilka, zakrywa mu usta, próbuje go udusić. My się śmiejemy. Po raz kolejny się śmiejemy, po raz kolejny się śmiejemy i pokazujemy, że mamy maskę. Naprawdę to już koniec gry, naprawdę to już koniec gry. Była zarąbista gra, mam nadzieję, że wam się podobała. Jeżeli chcecie więcej takich gier, no to piszcie w komentarzach, przede wszystkim dajcie te łapki w górę. Ja się z wami żegnam. No i co? No i jeżeli chcecie naprawdę na ten poniedziałek wam dałem, ponieważ dzisiaj mam wolne. Niektórzy musieli iść do szkoły, ale ja miałem wolne, moja szkoła zrobiła mi wolne na szczęście i po prostu zostałem w domu i dla was postanowiłem nagrać jakąś inną gierkę niż Margonem, żebyście się trochę tak wyluzowali, zobaczyli też coś innego. Więc ja się z wami żegnam na dzisiaj. Do zobaczenia, trzymajcie się, jeżeli filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie o tej łapce w górze i do zobaczenia, trzymajcie się ziomeczki, narka, cześć!